Istnieje wiele odmian bylin, ale jedna grupa jest naprawdę wyjątkowa. To rośliny okrywowe.
Bodembedekkers. Die bieden een aantal
Niewątpliwą zaletą roślin okrywowych jest to, że rosną niemal w mgnieniu oka.
heel snel, waardoor ze ook letterlijk
Dzięki nim błyskawicznie wypełnisz wolną przestrzeń. Rośliny okrywowe możesz zasadzić o każdej porze roku i cieszyć się kwitnącym ogrodem od pierwszych dni wiosny. Ta Waldsteinia bardzo mi się podoba. Liście wielu roślin okrywowych pozostają zielone całą zimę.
Heel veel bodembedekkers groen blijven zijn in de winter.
Na przykład liście barwinka.
Dit is een goed voorbeeld.
Dzięki niemu będziesz mógł nacieszyć oczy zielenią również w zimie.
Vinca of de maagpalm.
Tam mamy kolejny ładny okaz Epimedium.
Epimedium, oftewel elfenbloem.
Pięknie zakwita na wiosnę.
Heel mooi blad.
A skoro mowa o kwiatach, to kolejną rośliną, która kwitnie przez długi czas, jest bodziszek.
Ook het voorjaar hier. Lang bloeit ook het geranium Rozan. Is ook heel mooi bodembedekker.
Jest po prostu prześliczny.
Plaatje.
Rośliny okrywowe uwielbiają rosnąć w cieniu, na przykład tu pod tym drzewem. Ale są też wyjątki.
Plantjes.
Weźmy na przykład sukulenty.
Bodembedekker, even
Wprawdzie należą do roślin okrywowych, ale preferują miejsca bardziej nasłonecznione.
Ja, ik had een klein gaatje in de border. Ik dacht, ik kan een helleborus
Cóż, ponieważ miałem trochę wolnego miejsca w rabacie, to posadziłem ciemiernik.
Blijft bloeiende vaste plant.
Jest tak piękny, że z pewnością go pokochasz.
Heel goed. Geen bodembedekker wordt, maar geen.
Wprawdzie nie jest prawdziwą rośliną okrywową, ale za to jest zachwycający. Ciemiernik. Okej, moja rabata jest gotowa.
Nou, mijn border is klaar. Ik ben helemaal blij mee.
Teraz niech się ładnie wypełni i stworzy gęsty dywan.
Hij gaat nu dichtgroeien. Oh ja, laatste tip.
Aha, jeżeli wydaje ci się, że niektóre byliny obumarły zimą, nie przejmuj się.
Mocht het plant voelen blad, letterlijk uitlopen en
To tylko liście. Zanim rośliny puszczą nowe pędy, przytnij martwe liście, a będziesz miał ładny, kwiecisty dywan.
afknippen. Zelf eerste bloeien erbij. Dat wil je nog meer.
Jeżeli interesują cię byliny i rośliny okrywowe, koniecznie odwiedź stronę Perennial Power.
Als je nou meer wil weten over vaste planten en bodembedekkers, de website Perennial Power.